Cześć, witam was w kolejnym odcinku na kanale Koza Menadżer. W kolejnym odcinku kariery już nie Brighton, już nie Twente, już nie innymi drużynami, tylko kariery Arsenalem. Zobaczymy, słuchajcie, jak będzie wyglądała dalej nasza przygoda. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podoba. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie łapkę w górę. Jeżeli chodzi o ciuszki, rzeczy związane z Arsenalem, koniecznie wbijajcie na r kropka com, z kodem KOZA macie siedem procent zniżki. No i powiem tak, uważam, że ten zespół, który sobie tu zbudowaliśmy, wygląda co najmniej e, ciekawie i zastanawiam się, w jaką stronę w tym momencie e, ta nasza drużyna powinna iść. Na pewno uszczuplanie kadry. To jest coś, co absolutnie musi się wydarzyć i akceptujemy oferty za zawodników, których pozbyć się chcemy. Natomiast pytanie, kogo chcielibyśmy sprowadzić do tej drużyny. Ja bardzo chciałbym, żeby ona była ustawiona w tym systemie, w którym e, działamy sobie teraz, który E, widzicie, jak wygląda. E, nie będziemy sprowadzali jeszcze naszych zawodników tutaj z wakacji, niech oni sobie odpoczną. E, no i zobaczymy, jak ten turboofensywny styl gry e, będzie sobie radził. Jeżeli nie będzie sobie radził, to wrócimy oczywiście do tego, co w Brightonie zdawało egzamin. Natomiast widzimy, że Molina odchodzi, a w zasadzie wraca do Atletico de Madrid Club de Fútbol, e, więc powiem tak, dla mnie jest to dobry kierunek, jemu kończy się kontrakt, dostaliśmy wielkie pieniądze, ale one oczywiście nie wpływają bezpośrednio na nasz budżet, który w tym momencie wynosi sto sześćdziesiąt milionów. Wydaje mi się, że to jest fajny budżet, yy, nieprzesadzony, yy, taki jak, jak być powinien. Yy, powiem szczerze, wolę, żeby on, on poszedł do Ligi Portugalskiej, więc tutaj blokujemy przejście do Turcji, yy, w przeciwieństwie do tego przejścia yy, naszego duńskiego napastnika już na yy, pełen etat. Yy, natomiast słuchajcie, no musimy zacząć tutaj także myśleć o sprowadzaniu zawodników. Zatem chciałbym zobaczyć, jakich posiadamy tu skautów. Mamy jedno wolne miejsce skautowskie, więc zatrudniamy sobie tutaj Anglika. No jeżeli chodzi o wytyczne, kasujemy wszystko, co jest, bo interesuje nas w tym momencie tylko i wyłącznie jedna wytyczna. Dowolna pozycja, dowolne dopasowanie taktyczne, natomiast to ma być talent klasy światowej. Szukamy tylko i wyłącznie e, naprawdę topowych młodych zawodników i liczę, że e, znajdziemy ich tutaj. Jeżeli chodzi o skautów, zobaczmy, jak oni są porozsyłani. Anglia, Francja, Hiszpania, dobrze. E, Natomiast ty proszę, e, żebyś pojechał nam do Portugalii, bo to może być kopalnia talentów. Oraz chciałbym zobaczyć ligę holenderską jeszcze. To by mnie bardzo interesowało, żebyśmy tutaj wracali troszeczkę, powiedziałbym, na te stare śmieci. Jeżeli chodzi o juniorów, to tu wydaje mi się, że zobaczymy sobie szkółkę, szkółkę, tak jest. Czy jest tu ktoś warty uwagi?
Zobaczmy. Prawy obrońca, no raczej nie. E, napastnik też raczej nie. On jest tak bardzo w żadną ze stron. Dobra, spróbujmy z niego zrobić, zobaczymy. Tak sobie kliknę i zobaczę e, tylko i wyłącznie z ciekawości, bo wątpię, żeby coś nam tu z tego wyszło. Ten prawy obrońca. E, dajmy go może tutaj i zobaczymy, no ale też się niczego nie nauczysz. Dobrze, zwolnij juniora, pyk, e, to na pewno i zwolnij juniora, pyk, to na pewno. To jest, to są dwie rzeczy, które trzeba było zrobić. Zatem kwestie juniorów e, i, i scoutingów mamy rozwiązane. Teraz czeka nas kwestia głównie uszczuplania, bo to jest bardzo istotne, żebyśmy pozbywali się tych zawodników, jak e, Taylor Foran, e, jak e, wypożyczenie Fropa do Villarreal B, gdzie zresztą puściliśmy gościa z Brightonu. Pytanie zresztą, czy my z Brightonu chcielibyśmy kogoś pozyskać? Ja nie jestem do końca przekonany, natomiast uważam, że warto by było zastanowić się nad zawodnikami, nad którymi już w Brightonie się zastanawialiśmy. E, czyli mm, interesują mnie opcje z Ligi Holenderskiej, a mianowicie chodzi mi o y, Bakayoko y, i chodzi mi o Teixeira bodaj, tak się nazywał ten zawodnik, bo wydaje mi się, no, że to są zawodnicy co najmniej interesujący. Patrzę jeszcze, czy tu się ktoś nowy pojawił, ale nie. E, no bo skoro szukamy opcji do ofensywy, to byłaby to sprawa ciekawa. E, patrzę sobie też oczywiście na Twente, jak sobie tam radzi e, ten zespół, czy pojawiły się tutaj jakieś e, nowe twarze, czy są tu zawodnicy jacyś tacy niesamowicie, niesamowici. Widzimy, że Werbanczyc za bardzo nie rozwinął, jest tutaj cały czas Donny van den Beek. E, no, no nie ma tutaj jakiegoś takiego e, ruchu wielkiego. Mam wrażenie, że ci, których my zostawiliśmy tutaj, mm, zostali, ale mi przyszła do głowy jedna opcja. E, przyszła mi do głowy jedna opcja zawodnika, którego moglibyśmy ściągnąć, a akurat właśnie na tę pozycję e, boczne, jako takiego rezerwowego i zastanowię się nad nią. Natomiast tak, Igor Paixão to jest piłkarz, który nas bardzo tu interesuje. E, to jest pierwszy ten zawodnik, którego chciałem tu e, bardzo mocno zobaczyć. E, no bo też na przykład myślę o nim, czy on ewentualnie by się nadawał na tą taką dodatkową dyszkę, no nie? A jeżeli nie Igor Paixão, no to cały czas w głowie mamy P S V, e, no i tego Bakayoko. A ja cały czas też próbuję sobie przypomnieć e, tego zawodnika, którego chciałbym ewentualnie e, zobaczyć w naszych szeregach, a mianowicie chodzi mi tutaj o tego naszego środkowego e, o tego naszego środkowego obrońcę, e, którego e, ja chciałem kupić.
No a nie udało nam się go, znaczy którego mieli, przepraszam, którego mieliśmy w Twente, e, prawego obrońcę, środkowego pomocnika. Nie pamiętam, jak on się nazywał i zaraz będę go szukał, e, bo on gdzieś poszedł do Hiszpanii, z tego co pamiętam. Na, pe- na pewno e, Kjærgaard, to jest też piłkarz, którego chciałbym sobie tutaj prześledzić. E, zobaczymy, czy możemy go kupić. E, no jeżeli chodzi o tego ziomeczka z Hiszpanii, no to zobaczymy. Espania, Espania, Espania. E, liga tego tutaj. On nie poszedł do Osasuny przypadkiem? Yy... Czekajcie, no zaraz zobaczymy. Zresztą po co robić to tak, jak można zrobić to tak i zrobić to w ten sposób. Mm. I czy on tu jest? W ogóle jest Badu. Yy, Lang. Piro, Ręcz. Ręcz byłby ciekawy na te dwie strony. Okej, jest tutaj nasz ziomeczek. Zobaczcie, są cały czas dwadzieścia trzy lata. Tylko że to jest teoretycznie tylko prawonożny zawodnik, ale on jest tak wszechstronny, że moglibyśmy go rzucać sobie na każdą pozycję. Powiem szczerze, no ten zawodnik Almerii, no co najmniej jest interesującą opcją, żeby go tutaj sprowadzić. Yuri e, Riger nasz, no bo to byłby naprawdę fajny piłkarz moim zdaniem. E, no dobra, ale czekamy sobie na razie na rozwój wypadków. Patrzymy, co się tutaj dzieje. Mamy propozycję wypożyczenia z opcją wykupu do Chelsea. Eee, wolałbym bez opcji wykupu. Jeżeli chcecie go wypożyczyć, proszę bardzo. Czy my jesteśmy tu dogadani? Tak jest. No to co? Przechodzimy do negocjacji z Bragą, e, żeby tutaj mieć to ładnie e, zrobione. E, sześćdziesiąt czterdzieści, ok. No chciałem po prostu, żebyśmy nie brali stu procent, bo to już są takie pensje, że mimo że mamy nieskończoność pieniędzy, głupio by było troszeczkę. Albert Sambi Lokonga. To jest zawodnik, e, którego chce od nas e, Newcastle. A ja chcę zobaczyć, czy my możemy kogoś chcieć tu. Oczywiście Ugarte, Barella, ale to wszystko są opcje dosyć wiekowe, powiedziałbym. Na pewno Stefan Bajcetic jest zawodnikiem co najmniej interesującym, którego moglibyśmy spróbować sprowadzić, em, jako też młodszego gracza. Tutaj nikogo nie widzę takiego, kogo e, chcielibyśmy w tym momencie e, pozyskać. No może ten Tolkien, no ale to wiekowo też nam się nie ten. Dobra, e, dajcie mi za niego trzy dychy. Okej, yy, coś musicie dać więcej. Nie, to nie, w sensie, no słuchajcie, no z zespołem z tej samej ligi musimy podjąć negocjacje tego typu, no nie ma innej opcji. E, więc dobra, czekamy dalej e, na kolejne elementy, które będą się tutaj działy. Mamy propozycję z Rakowa, sprzedajemy, bo to jest gościu, którego sprzedać chcemy. E, mamy propozycję z Bournemouth i tutaj akceptujemy od razu propozycję e, z południa i wycofujemy tą z Chelsea, bo w takim razie nie interesuje mnie w ogóle rozmawianie z zespołem z Londynu e, tego typu, skoro mogę go wyda- wydać do Bournemouth i, e, i, i zrobić to w ten sposób, prawda?
No bo jest to zdecydowanie większym interesie naszego klubu. E, no więc na razie to czyszczenie będzie chwilę trwało. No i niestety tak to jest, jak się przechodzi do dużego klubu w FIFA, że, że, że tak jak ja myślałem na wierzchu, e, że to co widzimy to jest e, to co tam jest, no to widzieliśmy potem, że w środku znaleźliśmy jeszcze dużo zawodników i, i po prostu moim zdaniem najpierw trzeba się tego wszystkiego pozbyć i to wszystko ogarnąć, a dopiero potem będziemy się zastanawiali, e, jak dalej to wszystko budować, choć oczywiście już scoutingi trwają. Dobrze, panowie. E, teraz przechodzimy do skupienia na szkoleniu, więc z jednej skrajności wszyscy w drugą skrajność, aczkolwiek oczywiście wszyscy wiemy, że w rzeczywistości tak e, cyklu treningowego byśmy nie rozpisywali. E, więc tak, co tutaj mamy? Obiekt jednak nie zmieni barw, ok, został sprzedany, Frope, ok, ok, dobra. E, więc teraz tak, tu akceptujemy, bo ty jesteś na sprzedaż e, i tu akceptujemy, bo jesteś do wypożyczenia, więc to wszystko mamy zrobione. I tu możemy czuć się zadowoleni. Czekamy sobie na e, turniej. Oczywiście e, mamy informacje na temat też wypożyczenia. No, trzeba to wszystko rozbujać. Ja wiem, że to nie jest na razie najbardziej e, interesująca sprawa, ale to po prostu trzeba rozbujać, bo jest to dosyć mozolne. Crystal Palace chce od nas środkowego obrońcę. No ale nas nie interesuje tego typu transakcja, bo on z nami zostaje, przedłużyliśmy kontrakt, zagwarantowaliśmy sobie jego przyszłość. Natomiast zastanawiam się teraz nad ruchem w kierunku napastnika i zastanawiam się, co zrobić z tym Francuzem. I nie ukrywam, że interesująca byłaby dla mnie na przykład jakaś wymiana, załóżmy, z Realem Madryt, no bo wydaje mi się, że powrót Karima Benzemy tego byłby tam całkiem sensowny. I patrzymy, kogo Real Madryt ma, jeśli chodzi o ofensywę. No jest Vinicius Junior i poza tym jest Youssoufa Moukoko, e, więc no, jest Eberechi Eze natomiast, prawonożny środkowy pomocnik ofensywny, czyli piłkarz, który idealnie wpisuje się w to, e, kogo chciałbym mieć na tej pozycji. Eberechi Eze brzmi jak plan. Oczywiście jest też Jude Bellingham, no ale on zarabia takie pieniądze, że w ogóle tutaj nie ma opcji, ale Eberechi Eze to jest piłkarz co najmniej interesujący w tym układzie moim zdaniem. Naprawdę taki E, warty zainteresowania, ale no jest jeszcze przecież Duma Katalonii, więc nie zostawiajmy tutaj Barcelony bez głosu. E, zobaczmy sobie, kto tam w Blaugranie jest, kogo może byśmy chcieli. Znamy tego gościa dobrze, Jack Grealish jeszcze, Harry Kane, Rafinha, Soule, e, czy Sule. E, patrzymy dalej. Ciebie, ziomek, nie znam, ale chętnie chciałbym sprawdzić, kim ty jesteś. Fagioli, Fagioli jest tutaj ok. W obronie e, tu się posypało, na pewno gdzieś jest Araujo gdzieś indziej. I teraz jak powiedziałem Araujo i myślę o środku obrony, to nie ukrywam, że taki transfer Araujo to by było coś ciekawego, nie? Taki naprawdę topowy środkowy obrońca, e, młody w sumie całkiem pewnie jeszcze w tym świecie, to byłaby naprawdę fajna opcja. Jeszcze chciałbym zobaczyć Atletico Madryt. E, jest tu João Felix i powiem szczerze, kiedy myślę o rozgrywającym pod napastnikiem na tej naszej pozycji, To João Felix brzmi całkiem ciekawie. Zobaczymy sobie Carneya oczywiście, bo to jest zawsze ciekawa, młoda opcja do tego, żeby sprawdzić. Jest Rodri, który wrócił do Atleti. E, w środku obrony Marc Cucurella. To jest ciekawy piłkarz. Joe, Joe Gomez, gdyby był młodszy, może tak. Mm, Okej, no więc kurczę, no powiem szczerze, są tu ciekawe opcje, a ja chcę się tego Francuza pozbyć. I powiem szczerze, kurczę, no kusi mnie ten João Felix, żeby go wyjąć wreszcie z tego Atletico, to byłby naprawdę jakiś pomysł. No bo to, tak jak myślę o tym, to byłaby naprawdę fajna opcja na pozycję e, numer dziesięć. E, też chciałbym zobaczyć jeden klub, który no, mógłby przygarnąć ciekawego francuskiego zawodnika. E, stworzylibyśmy tutaj, co prawda, e, bestię, której mogłoby nam się już nie udać pokonać, w, gdybyśmy grali w Lidze Mistrzów, ale no, zobaczmy sobie Paris Saint-Germain. Tam oczywiście będzie e, wielki Kylian Mbappé, czy nie będzie? Jest, już myślałem, że będzie pierwsza kariera ever bez Kyliana Mbappé. E, ale jest oczywiście Kylian. E, no ja bym go chyba do tego Paryża wysłał, to by miało moim zdaniem sens. Mają oni Federico Valverde. No nie ukrywam, że to byłaby arcykusząca opcja, wymienić tego Francuza na Fede Valverde. E, jest tutaj... E, Dagba, no ale to nie jest piłkarz, który nas interesuje. Hakimi oczywiście byłby interesujący, natomiast no pytanie, czy oni by nam Hakimiego chcieli dać. Niewielkie pieniądze zarabiają w tym Paryżu. Ja wiem, jak to brzmi, ale e, to nie są jakieś gigantyczne pieniądze. No ja chciałbym po prostu dokonać tu wymiany jeden do jednego. No i Fede Valverde w środku pomocy, mając Camavingę, może chciałby zagrać jeszcze raz z e, tym zawodnikiem. Jemu kończy się kontrakt, słuchajcie. A Federico Valverde byłby też opcją ewentualnie na tego prawego wahadłowego. Taki reunion zrobić w północnym Londynie. Wiem, że z Ligą Europy, no ale no może byłby do tego Fede przekonany. Chciałbym tego spróbować. Słuchajcie, mamy tego Jokera w postaci tego Francuza. Zobaczmy, czy nam się to uda. E, proponujemy Ryu i nie wiem, dziesięć milionów. Zobaczymy, co powiedzą Paryżanie. Oni mówią tak. Czyli pozbywamy się problemu, a możemy pozyskać zawodnika, no który, umówmy się, jest, jest mega elektryzującą opcją. Eee, no powiem szczerze, ściągnięcie tego zawodnika, ściągnięcie ee, na szpicę, no może już nie tak topowego gracza jak Kwicza, ale kogoś, kogoś tego typu, byłoby opcją jak najbardziej ciekawą moim zdaniem, tym bardziej, że Federico Valverde kończy się kontrakt, więc no tutaj naprawdę warto moim zdaniem, żebyśmy uderzyli. Kluczowy zawodnik, co do tego nie mamy wątpliwości. E, moja propozycja to pięcioletnia umowa, czyli zabezpieczenie, on chce trzyletnie, no czyli jesteśmy w stanie na cztery lata się e, tutaj dogadać. No i zobaczmy, czy uda się zrobić tutaj wielki transfer do północnego Londynu.
No bez klauzuli odstępnego chciałbym oczywiście. Moja propozycja to dwieście pięćdziesiąt tysięcy tygodniowo. Za pre, bonusu za pre, podpis ci nie daję, za to. Fede, piętnaście goli daj, my damy ci pięć milionów. Czyli mocna motywacja, która nie przekłada się na chęć podpisu jeszcze. Dobrze, ja to rozumiem, jakby tutaj e, byłem gotowy na to, że to nie będą łatwe negocjacje. E, I poniżej dwustu siedemdziesięciu oni nie zejdą, więc musimy się na to zgodzić, akceptujemy to, bo podpisujemy jednego z najlepszych piłkarzy na świecie, słuchajcie. Ale to jest jedyny taki gwiazdorski e, podpis, który chciałbym zdobyć w tym momencie. Ehm, to jest jedyny, jedyny tego typu gigantyczny transfer. Po prostu chciałem wykorzystać tego Jokera, którego mamy. Natomiast jeśli chodzi już o pozycje inne, no to raczej nie będziemy szli po te topowe, topowe transfery. Nie mamy Ligi Mistrzów, co też jakby na pewno nam sytuacji nie ułatwia, ale tak jak mówię, ten Camavinga, który tutaj jest, wierzę, że jest piłkarzem, który nam pomoże. Ósemka dla Federico Valverde. No i teraz pytanie, jaka to powinna być pozycja? Ja sobie myślę, że Federico Valverde tak naprawdę też, no jako piłkarz, który potrafi zrobić dosłownie wszystko w piłce nożnej, to, to rozwiązuje nam problem nawet inny. E, pamiętacie problem prawonożnej dziesiątki? Znalazłem. E, więc słuchajcie, w ten sposób dokonujemy pierwszego gigantycznego transferu. E, no i ten Arsenal w tym momencie naprawdę uważam, że wygląda e, no dobrze. <laughs> No co mogę innego powiedzieć, naprawdę dobrze. E, Valverde przechodzi do treningów z drużyną e, i też no, fajnie by było, gdyby e, to udało nam się e, zrobić jako transfer, jakby, żeby ten transfer przełożył się na to, żebyśmy byli w stanie utrzymać to granie turboofensywne. I zanim zrobimy jakiekolwiek inne ruchy na rynku transferowym, bardzo chciałbym, żebyśmy zobaczyli, e, jak ten plan będzie się przekładał i chcę, żebyśmy zagrali tutaj z naprawdę poważnymi zespołami. Mocną ekipę proponuje e, Puchar Amerykański. Trofeum Mistrzów nie wygląda najlepiej pod tym względem. Wydaje mi się, że Puchar Amerykański, bo naprawdę chciałbym, żeby ten zestaw zawodników sprawdził się przeciwko tym najlepszym z najlepszych, bo chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Znajdujemy członka personelu, no i to mi się podoba, no to jest wreszcie praca na takim poziomie, jakiego chcielibyśmy, jaki chcemy yy, lub jaki chcielibyśmy osiągać w Arsenalu. No to mi siedzi. E, patrzymy, czy są jeszcze jacyś członkowie. E, to był totalny misklik, nie wiem, jak mi się dwa razy X kliknął, ale dobrze, no już wybrnęliśmy z tego, podpisując kolejnego e, pięciogwiazdkowca. E, patrzymy, czy jest tu jeszcze ktoś ciekawy. No ty jesteś czterogwiazdkowcem, więc tutaj dokładamy do e, linii pomocy, więc dążymy do tych ideałów, staramy się, żeby e, ten sztab wyglądał jak najlepiej. E, ten odchodzi na wypożyczenie, to mnie oczywiście bardzo cieszy. Sambi Lokonga dostaje propozycję z West Hamu.
Podpisałbym go tylko po to, żeby mu rozwiązać kontrakt. Chociaż nie, wtedy by dostał pieniądze. Zaproponuj innego piłkarza. Zumy piłkarzem bym nie nazwał. E, dosyć zbyt wysokie tutaj, e, myślę, że to jest określenie dla tego osobnika. E, natomiast, słuchajcie, jest tu Diomande, którego, którym się interesowaliśmy jakiś czas temu. Nie mówię, że mamy go wziąć, ale tak po prostu zauważam, że on jest i istnieje. E, Mohamed Kudus to jest piłkarz na pewno co najmniej e, warty rozważenia na przyszłość. E, Lucas Paqueta, szukaliśmy dziesiątki, to może być też e, dziesiątka ewentualna. E, to może być też taka fałszywa dziewiątka, gdybyśmy tego chcieli. Lucas Paqueta jest ciekawym zawodnikiem, natomiast oni nie mają nikogo innego, e, kto by nas interesował jakoś mocno. Słuchajcie, dwa, dwa, siedemset. Nie jestem zainteresowany Součkiem. Yy, dwa, czterysta, znaczy dwa miliony czterysta. Ten. Gdybym ja tak zrobił, to ci już by pięć razy wyszli, nie? dwadzieścia pięć milionów. Co wy na to? Fajnie. Ja go chętnie sprzedam poza ligę po, y, za wartość albo poniżej nawet, nie? Ale no nie tutaj. Dobra, gramy z Bilbao za chwilę. Bardzo jestem, z, z, bardzo jestem zainteresowany tym, jak to będzie wyglądało. E, wypożyczenia się dzieją gdzieś tam w tle, co też bardzo mnie cieszy, bo coraz mniej tych piłkarzy będziemy tutaj mieli. To jest bardzo istotne dla mnie. E, więc Tyrese e, jest zawodnikiem, którego się tutaj pozbywamy e, za w ogóle bardzo fajne pieniądze swoją drogą. A my pieniędzy wydaliśmy też trochę. Ja muszę sobie e, dziesięć milionów odjąć, bo przecież dziesięć milionów, skromne, bo skromne, ale poszło na Fede Valverde. Akceptujemy tę propozycję i zobaczymy, jak będzie wyglądało to dalej, no bo tu już szykujemy się zaraz na pierwsze zawody w tym sezonie. Po co ja to powiedziałem? Po co ja to powiedziałem? No i niestety, słuchajcie, powiedziałem, no to musimy to zrobić. Gabriel Martinelli w takim razie, bez negocjacji, odejdzie do Realu Madryt. Ja powiedziałem, że to jest coś, jeżeli dostanie któryś z nich tą ofertę, to ja się zgodzę. dwadzieścia sześć lat, Brazylijczyk do Realu Madryt, to jest taka oferta, która moim zdaniem jest e, czymś, co się musiało, jakby jest tak naturalne, że ja nie chcę psuć tego. My dostajemy, dostajemy, mamy Federico Valverde, no ale teraz będzie trzeba tę drużynę mocno przemodelować. Tak jak dół. E, jestem pewien, tak uważam, że niezależnie, czy będziemy trzymali się tego układu, czy będziemy trzymali się tego układu, w tym zespole, no trzeba będzie kupić lewego skrzydłowego, no i trzeba będzie poszukać napastnika. Mamy na te wszystkie oper- operacje sto pięćdziesiąt milionów, więc to są naprawdę dobre pieniądze. E, I słuchajcie, no w tym momencie E, w tym momencie, już w tym odcinku wydarzyło się naprawdę dużo. Ja zastanawiam się jeszcze nad tym zawodnikiem, czy byśmy nie chcieli go sprowadzić, tym bardziej, że kończy się em, temu gościowi kontrakt. To jest fajna, to jest taka odpowiedź trochę, no tylko, że to jest z drugiej strony, patrząc na profil w tym momencie, no to to jest praktycznie, czekajcie, no muszę to sprawdzić, bo to, to, to mi nie da spokoju, ale statystycznie oczywiście będą pewne różnice, ale wiekowo też są pewne różnice, ale tak naprawdę to to jest, to jest Kai Havertz, tylko no więc nie widzę trochę e, powodu ściągania tego gościa, skoro już mamy tego Kai Havertza, więc może Kai Havertza przedłużyć. To jest może jakiś pomysł. Nad tym wszystkim będziemy zastanawiali się w kolejnych odcinkach. Za dzisiejszy e, materiał bardzo wam dziękuję. Troszkę krótszy, ale ostatnie materiały były naprawdę bardzo długie, więc myślę, że mi to wybaczycie. Dzieje się, jaram się, nie widać mnie, więc kończę. Na razie.